Witam. W tym filmie musimy sobie udowodnić, że jeżeli mamy jakiś trójkąt, którego boki mają się do siebie tak jak dwa do trzech do czterech, to jest to trójkąt rozwartokątny. Ok, no na początku trzeba byłoby sobie zadać pytanie, kiedy wiemy, że w ogóle trójkąt jest rozwartokątny? No dzieje się to w przypadku, gdy suma kwadratów dwóch jakichś krótszych boków jest mniejsza od kwadratu trzeciego boku. Czyli jak sobie zapiszę, zaznaczymy jakiś trójkąt, niech to będzie x, y, z. No i załóżmy tam, że oczywiście x i y są tymi krótszymi bokami. No to x kwadrat plus y kwadrat ma być ostro mniejsze od z kwadrat. Czyli taka nierówność musi zachodzić, aby trójkąt był rozwartokątny. Ok, no i oczywiście musi spełniać założenia ogólnie generalnie samego trójkąta, tak, że suma dwóch dowolnych boków musi być większa od trzeciego boku. No dobra, no to weźmy sobie nasz ten trójkąt, który mamy tutaj w zadaniu. Czyli mamy jakieś dwa x, trzy x i cztery x. Skoro są takie stosunki, możemy sobie po prostu zapisać jako x. Ok, no i czy spełnia założenia naszego generalnie samego trójkąta? No dwa x plus trzy x, no to jest pięć x, to jest większe od cztery x, więc jest ok. A to są dwa najkrótsze boki, więc dla wszystkich innych też to będzie działało. No oczywiście można sobie jeszcze wprowadzić założenie, że x na pewno jest ostro większy od zera, no bo nie możemy rozpatrywać ujemnych boków ani boków równych zero. I to jest takie założenie, które tutaj warto sobie prowadzić. Ok, no jak już wiemy, że na pewno z tych długości boków da się skonstruować trójkąt, to możemy przejść do udowadniania tego, że to trójkąt rozwartokątny. Czyli musimy spojrzeć sobie na dwa krótsze boki. Mamy dwa x i mamy trzy x. Ok, no i podnieśmy je do kwadratu. Mamy dwa x. Podnieśmy do kwadratu, dodać trzy x do kwadratu. Ok, no i my byśmy chcieli pokazać, tak teraz się w sumie zastanawiamy, czy to będzie prawda, że to jest mniejsze od cztery x do kwadratu. No sprawdźmy, to będzie cztery x kwadrat, dodać dziewięć x kwadrat. I to być mniejsze, takim znak zapytania napiszę, ponieważ my mamy to udowodnić tak naprawdę, jeszcze nie wiemy, że to jest prawdziwe. Ok, no i to ma być mniejsze od szesnaście x kwadrat. Ok, a zatem trzynaście x kwadrat miało być mniejsze od szesnaście x kwadrat. Ok, no oczywiście tutaj mamy, mimo tego, że mamy nierówność, możemy podzielić przez x kwadrat, ponieważ my wiemy na pewno, że to jest ostro większe od zera, skoro x jest nie jest zerem, a każda liczba do kwadratu jest nieujemna, to spokojnie możemy sobie podzielić przez x kwadrat. Czyli dochodzimy do momentu, w którym mamy trzynaście, jest po prostu mniejsze od szesnastu, czyli dochodzimy do prawdy. Czyli to jest prawda. A zatem udowodniliśmy to twierdzenie, twierdzenie, może właściwie stwierdzenie, że jeżeli mamy jakiś trójkąt, którego boki mają się do siebie jak dwa do trzy do cztery, to jest to trójkąt rozwartokątny.